Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku Zagrajmy Driver Parallel Lines. Potrzebujesz motocykla, aha, czyli to jest ta misja z motocyklem, czyli niepotrzebnie brałem samochód. Rozpędziłem się z nagrywaniem dla was. To ja muszę najpierw znaleźć motocykl. To jest właśnie ta misja, zaraz w książeczce, w poradniku gry, która mi mówi, że ona będzie jako następna. Jednak myślałem, że jakąś inną będziemy mieć. No kurde, tylko gdzie ja teraz znajdę jakiś motocykl? Widzę tylko policję. Motocykla nigdzie nie widzę. No muszę je stanąć to, bo już mędy dojeżdżają do tego, do skrzyżowania. No jakie dziady i jak on przejeżdża przez to skrzyżowanie, masakra. Nie trąb, frajerze. No idiota. Boże, patrzcie, jak ten samochód jedzie. W ogóle mu się kółka nie kręcą. Lol. Teraz, o, teraz zaczęły. No jedź. Szukamy motocykla. Gdzie tu mamy jakiś motocykl? Fuck, następna policja, no. Oczywiście tam, gdzie ja jestem, to zaraz musi być policja. Ogień, jedziemy. Szukajmy motocykla. Jest. Pytanie, czy się idiota zatrzymał, czy będzie jechał? Zatrzymał się. Dziękuję bardzo. Pierwszy raz na motorze. W driverze podczas nagrywania. Jak tym się jedzie, masakra. Czy my się zaraz na tym zabijemy? Ścigacz dawnych lat, jak to mówią. Ciekawe, jak to będzie, no, a po fabule. Chyba zjechałem na zły pas. Tak w ogóle. Ale to nic. No po co, idioto, trąbisz? Tylko żeby oni w lewo nie pojechali. Znaczy ich lewo, nie? Bo nie prawo. Motorem się nie da ruszyć wolno? Chyba nie. Coś czuję, że ta misja będzie trudna.
Nie pamiętam już misji drivera, jak tu się przechodziło dokładnie, ale mi się wydaje, że coś z motocyklem robiłem. I właśnie miałem problemy z przejściem.
I giving my old driver one last chance to prove himself against you. Beat that hijo de puta on 2 wins instead of 4, and I think maybe I find plenty work for you.
Jakie tekstury, widzicie to?
Lose, and it will be you in my trunk. <laughs> Meet us in historic downtown Jersey, near Willow Road, so we can get started.
No ma nie jawa.
Oh, eyes open, kid. He no play fair.
Dobra. Ostatnia szansa. Spotkaj się z Maksymem na linii startu. Ścigaj się z motocyklem, użycie broni jest zabronione. Aha, czy mam się ścigać moimi motocyklami? O, pamiętam tą misję, no, przechodziłem czy coś. Nie mogę jej przejść.
You know what to do.
Będą mi przeszkadzać.
Anything goes, but no guns. Stop. See you later, sucker!
No właśnie. O to chodziło. Właśnie będą tu oszukiwać mnie. Ja nie mogę używać broni, on też nie może. Ale jego przyjaciele mogą. Jak tu jechać? Cały czas prosto. Nie wiem, to jest chyba checkpoint. Widzicie? Patrzcie, widzieliście pociski, jak mijały? Tu jest checkpoint właśnie. Później gdzie mamy? Kurde, nie widzę zbytnio, muszę przybliżyć. Czyli tak, przydałby się... Fuck. No jedź, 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 jedź. Nie o to mi chodziło, ale spoko. On pojechał prosto. A oni mnie gonią! No nie, źle pojechałem. W sumie? Nie tak źle. Ło, jak na kolanko zeszłem.
Holy shit!
Aha. Właśnie nie rozumiałem, po co była ta skocznia. Spoczko. Wylecieli mi nagle. No zmaściłem to, ale przeżyłem. Muszę naprawdę uważać jeszcze. Gdzieś gra zaczyna mi klatkować czasami.
No spoko. Muszę naprawdę uważać, bo oni mi tu nagle gdzieś znowu wyskoczą. Właśnie ta skocznia coś mnie zdziwiło. Ja pierdzielę. Co? Dlaczego spadł z motoru? Podnoś to, no! No wyprzedzili. Teraz będą do mnie strzelać, idiota! Jaki idiota, no. Nie wiedziałem, że to powiem, ale... No idiota. Idiota.
Fuck!
Myślałem, że spadnę. Motor gdzieś dziwnie zaczyna chodzić. No spoko. Wszędzie przeciwnicy. No, motor rozrypany. No jak ja mam ich tamten przeskakiwać? Jak ja mam go dogonić? Nie dogonię go. A tak dobrze szło. Oni mnie zadogonią. Ja mam niesprawny motocykl. Patrzcie, mimo że jadę 80, nadal trzymam ten sam dystans. No ale nie wyprzedzę go, bo on tutaj nie popełni żadnego błędu. A ja jeszcze. Już po mnie jadą. No, teraz to już misja nie do zaliczona. Dobra, jedźmy, no powtórzymy. Może za drugim razem się uda. Niestety musi być ta pierwsza porażka. No właśnie, porażka, przegrałeś wyścig. Dobra, jedziemy. Musimy tak jechać, żeby tego nie spaskudzić. No, już na pewno. Zamiast go tu wyprzedzać, co ostatnio tak robiłem, to... Ciężko się jeździ motocyklem, naprawdę. Idiota. Tu będą do nas strzelać. Dobra. Gdzieś będzie ta rampa, tak? Już jadę jego drogą. Nie wiem, gdzie oni tu będą, tu chyba.
Na razie go ładnie odjechałem, żebym nie przegapił punktu. Jak to było ostatnio, to tu. Dobra, jest dobrze.
Holy shit!
Ale mnie podbiło, no ładnie. Dobra, udało się. Nie spadnij mi, proszę cię. Elegancko. Jest dobrze. Tak, żeby tylko pamiętać, żeby to... O, stacja paliw. Nie wiedziałem, że jest. Dlatego pamiętać, żeby skręcić. Żebym nie przegapił. Jak ostatnio. Chociaż teraz czuję, że mam większą przewagę. Ale dobra, jedziemy. Nie ma co gadać. Bo jednak on dojeżdża za mnie na tym. Na krzyżówce, a tu mamy dość niezłe serpentyny. Zapomniałem o tym. Gdzieś jakoś ten wyścig teraz szybciej trwa. Powiem wam. Wow. No, spowolnili mnie, udało im się. Powiem wam szczerze. To był chyba skrót po prawej. Kurwa, jak teraz przegram, to się wkurzę. No, skrót. Doganiają mnie samochodem z tyłu. I tu na mecie też będzie jakiś skrót. Ja tu widzę pełno skrótów, tylko za późno o nich się orientuję. Elegancko. Tak, przejebałem. Ale to nic. To jest checkpoint czy meta? Meta. Jest, udało się. Za drugim razem, ale udało się. Frajerzy.
I knew it. Great job. I'll be in touch.
Dopiero się śmiał z nas na starcie. No porąbana gierka, spoczko. Robota wykonana, wyścig wygrany. Gdzie my mamy tu najbliższą misję? O kurde, no tu mamy. Do garażu nie mamy. Nigdzie tutaj. Musimy pożyczyć tutaj od kolegi samochód. No bierz, no. Na chuj liczysz. Bye bye. Bye bye, tak, dokładnie. Jedziemy, let's go. Move it! No kurde, policja. Gdzie? Tutaj. Jadą mędy. No następne jadą już.
O ten wyścig tak tu zjechali się. Jak na prawdziwych wyścigach, nie? A ja w ogóle dobrze jadę? Kurwa, robię koło. No dobra, nic, no już nie chce mi się wracać znowu wyprzedzać tą policję. <clears throat> Zrobimy kółko najwyżej. Moje autko było. Kurde, jak tłoczno tu. Więcej was matka nie miała? Rozjeżdżam ludzi. Przynajmniej tu się da. Nie pamiętam, czy w trójce. W trójce się chyba nie dało. Nie, dało się rozjeżdżać, dało się. Co ja też pierdzielę. Spadaj. Czyli powinni mi jeszcze słyszeć, jak kurde burnouta robię. A wystarczy ich tylko trochę odjechać. Ale ile ich tu jest? Znowu są. Pojeździmy trochę po trawie. O, tunelem. Spoczko i później w lewo. I później dojdziemy już do samej misji. Dzisiaj wykonamy sobie prawdopodobnie dwie misje. Jednak zeszło, jeszcze nie wiadomo co tutaj będzie za misja. No nie, jadą w tym samym kierunku co my. Ciekawe, czy mogę ich wyprzedzić. Czy w ogóle mogę ich wyprzedzić? Akurat na czerwone trafiłem. No hej! No heheszki! Siemanko! Jak tam, pączuszki dobre? Ciekawe, jakbym burnouta tu przy nich robił, czy by mnie zaczęli ścigać, ale chyba tak, z tego co pamiętam to tak. Co tam? To co robimy? Kto pierwszy? Kurde, frajerzy są po lewej. Też.
No nie, jeszcze z naprzeciwka jadą. A tu korek się robi. Nie widać mnie, nie widać mnie. Jadę gazu. Nie widzieli mnie. Lewy pas i poszedł! Muza przygrywa, elegancka. Mam nadzieję, że prawa autorskie się nie odezwą. No ładnie. Trzeba będzie sobie na misję załatwić nowy samochód. Ciasno było, się nie zmieściłem jednak. Może bym się zmieścił, ale źle niestety ucelowałem. Tak to jest niestety. I teraz w prawo, tak? Tak, na to. Oh yeah! Co to za jakiś kurde ten? Zobaczmy, co to będzie.
Hey, kid, swing by the Funky Rabbit in Harlem.
Slink!
I got something sensitive needs taken care of. I need to pay off a little debt I got myself into. Bring a heater. When my green moves, there's always flies buzzing round it, if you know what I mean.
Objazdówka, spotkać się z Linkiem. <laughs> Zabierz kasę z klubu. Zawieź ją Slinkowi. Co mam tym rozjebanym jechać?
Where you been? I got to move the green now, man. I mean now. It's at the clubs all bagged up and waiting.
Sure, Slink. I'm on it.
Czy ja muszę nową furę na start załatwić? No dawaj, wsiadaj, no na chuj liczysz. Gdzie my mamy TT? Tutaj w lewo. Gaz do dechy, dodżuś. Dawaj, jedziemy. Do Charger. Przypominam przynajmniej. Tutaj nie widzę, żeby były samochody licencjonowane. Może są. Mamy niecałe 9 minut. Żyjemy. No kurde, nie jest to demon prędkości. Jest też długi. Mogło być problemu. Żałuję, że sobie już na start nie załatwiłem auta. Tutaj sobie jedziemy, będzie dobrze. Powinno być.
Nie o to mi chodziło, ale dobra. Jest pierwszy po prawej tutaj. O kurde, wrąbałem się pod prąd. No, policja jakby jechała, na pewno by była zadowolona ze mnie. Tutaj. Ajajajaj, trudno. Za daleko. Kasa zebrana. Teraz zaznaczę sobie punkt, gdzie mam skręcić.
More than a few flies buzzing around this grease.
Ło, fuck! Co mnie jeszcze gonią? No bez jaj, no. No nieźle się z fabuła już zaczyna. Nie wiem, że czas, to jeszcze mnie ścigają. Spoczko. Już samochód rozrypany, bo wrąbam mi się na czołówkę. Spoko, damy sobie radę.
We want the money.
Wal się, kutasie, nie dostaniesz kasy. Skoro on tu może wjechać, jak ja mam tu kasę odebrać? Skoro muszę się zatrzymać. No kuźwa! No porąbało ich. Czy ja muszę się tam zatrzymać? Ja pierdzielę.
What'd you do, Slink? Advertise? Who else knows about this money?
Snik ciota. Jeszcze ino psiarni brakuje. Czemu mi przemalowało nagle? Przyzwyczaiłem się do tego zaznaczania. Może i w korku zgubię, chociaż wątpię. To jest za mało ruchliwa. Chyba dostałem. Kurde, nieźle się są. Dobrze się trzymają. Tutaj wypadałoby trafić. Oh yeah! Mega! To było mega. Tu, żeby mi się udało przyjechać. No właśnie. Wiedziałem, że to jest niemożliwe. Oni oczywiście mogą przyjechać.
Kurwa. Destruction Derby, czy co to jest? Dobra, w prawo, później w lewo. Chociaż już mogłem w lewo, ale znowu by mi się nie udało przejechać. No kurde, akurat musiałem mieć pecha, że nie trafiłem. Kurde, jeszcze jakiś kontener. No nie no. Dobra, wracamy do Slinka.
Okay, so is there a big neon above my head with a dollar sign or something?
Oj, ten Slink. Może się uda. Chociaż ten mój szrot ledwo jedzie. Osłonę dymną im daje. Trafiają mnie. W końcu mi samochód wybuchnie. Ledwo jedzie. Dobrze, że nie mój. Tylko nie mówcie, że ja jeszcze ich będę musiał zgubić. Ja nie mogę do tyłu strzelać. Chowaj się. Tam mi się nie schowa, no. Widać, że z samochodem jest źle. Jeszcze pod górę, lepiej nie mogłem trafić. Wyskakuj, spierdzielaj. Szybko bierz auto. Bierz auto! No bierz, wsiadaj! Jaki idiota. Mamy ładną misję, naprawdę ciekawą. Mało się odzywam, nie? Do was. Nagle przestali, jak już tu wjechałem. Wow, ledwie mi się udało. Tam fajny żółty.
Man, I owe you. You just saved my beautiful black ass from a world of trouble.
Weź mnie, gościu, nie wkurzaj. Bo nieźle, już się psiarnia zjeżdża. O nie, pojechał mój.
Policja przyjechała, nawet się nie zatrzymała, no spoczko. Schowaj tą broń. Padł. Siadaj, spierdzielamy, bo jadą tu, szukają. No. No. Dobra, tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, cześć. Mamy tu jakąś robotę, ale nie podziękuję. Chociaż może ją sobie zrobię po nagraniu, zobaczymy. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, trzymajcie się, cześć!